Onkologia w dobie epidemii COVID-19. Dane z pierwszych miesięcy stanu zagrożenia epidemicznego pokazują niepokojący obraz sytuacji w onkologii. 72% respondentów badania opinii uważa, że pacjenci nie korzystają ze świadczeń zdrowotnych pomimo, że ich potrzebują, ze strachu przed zarażeniem się koronawirusem. To bardzo niepokojące informacje, które mogą oznaczać wzrost zgonów z powodu chorób nowotworowych nawet o 20%. Ta wynosi obecnie w Polsce ponad 100 tysięcy osób w skali roku. Jeżeli masz objawy, jesteś w trakcie diagnostyki lub leczenia onkologicznego, nie odkładaj konsultacji na później. Koniecznie skonsultuj się z lekarzem. Większość nowotworów zdiagnozowanych we wczesnej fazie może być skutecznie wyleczona. Przerwanie leczenia onkologicznego może mieć negatywny wpływ na skuteczność terapii i być zagrożeniem dla życia. Coś cię niepokoi? Jesteś pacjentem onkologicznym? Skontaktuj się z lekarzem, nie czekaj. Działaj. Chorobę nowotworową należy leczyć. Przed zakażeniem COVID możesz się uchronić. Niech strach przed COVID-19 nie przeszkodzi w diagnostyce i leczeniu choroby nowotworowej. Skontaktuj się z lekarzem, aby wspólnie podjąć właściwą decyzję dotyczącą ścieżki leczenia. Masz następujące możliwości. Możesz skontaktować się ze swoim ośrodkiem zdrowia lub najbliższym centrum onkologii. Oddziały onkologii klinicznej, chirurgii onkologicznej, hematoonkologii, radioterapii oraz oddziały diagnostyki onkologicznej są do dyspozycji pacjentów. Personel dokłada wszelkich starań, aby leczenie w czasie epidemii było bezpieczne. Zalecenia dla pacjentów onkologicznych dotyczące postępowania w dobie epidemii COVID-19 znajdziesz na stronie pto.med.pl. Więcej informacji na temat dostępnych programów profilaktyki onkologicznej można uzyskać na stronie Ministerstwa Zdrowia oraz pacjent.gov.pl. Informacje o adresach, telefonach, lokalizacji i godzinach otwarcia placówek, które realizują badania w ramach programów profilaktycznych, można znaleźć na stronie Zintegrowanego Informatora Pacjenta. Masz podejrzenie nowotworu? Chorujesz na nowotwór? Skontaktuj się z lekarzem. Materiał powstał z inicjatywy organizacji pacjentów we współpracy z AllCan Polska. Film edukacyjny Pacjent onkologiczny w dobie epidemii COVID-19 jest objęty patronatem honorowym Rzecznika Praw Pacjenta.